Czy twój związek przechodzi trudności, niepewne chwile? Jeśli czujesz, że twój związek dryfuje, że wiatry przeciwne są silniejsze niż wasze siły i że być może miłość, która kiedyś była tak intensywna, teraz grozi zatonięciem, chcę, żebyś wiedział, że nie jesteś sam. Małżeństwa stają w obliczu burz, a niektóre wydają się być w środku huraganów. Zdrada, brak dialogu, oziębłość, kryzysy finansowe, nagromadzone urazy. To, co kiedyś było domem, teraz wydaje się polem bitwy. Ale jest nadzieja, ponieważ bez względu na to, jak silna jest burza, Bóg, który uspokaja wiatr i morze, nadal ma wszystko pod kontrolą. Wiele osób uważa, że udane małżeństwo zdarza się naturalnie, jakby miłość wystarczyła, by wszystko utrzymać. Ale prawda jest taka, że małżeństwo to codzienna konstrukcja, składająca się z wyborów, poświęceń, a przede wszystkim z obecności Boga. Bez Niego w centrum nawet najsilniejsza miłość może osłabnąć, ale kiedy Pan rządzi domem, zamienia łzy w świadectwa, a ból w uzdrowienie. Być może dziś twoje serce jest zmęczone. Być może próbowałeś już wszystkiego i czujesz, że nie ma już nadziei. Ale pamiętaj, Bóg nie pisze niedokończonych historii. To, co On złączył, On może przywrócić. To, co wydaje się zepsute, On może odbudować. To, co wydaje się zimne, On może rozpalić na nowo. Jeśli myślałeś o poddaniu się, jeśli czujesz, że próbowałeś już wszystkiego i nic się nie zmienia, zapraszam cię do zrobienia ostatniego kroku. Nie kroku w kierunku rozpaczy, ale kroku w kierunku Boga, który przywraca to, co niemożliwe. Pan, który stworzył małżeństwo, nie chce widzieć twojego związku zniszczonego. On nie tylko może uspokoić burzę w twoim domu, ale także przywrócić miłość, uleczyć rany i przemienić to, co wydawało się stracone. I dzisiaj razem będziemy wołać do Niego. Przedstawimy wasze małżeństwo przed ołtarzem i oświadczymy, że ta burza nie będzie miała ostatniego słowa. Jeśli wierzysz, że Bóg może działać, zostań ze mną do końca i odmówmy tę modlitwę z wiarą. Ponieważ kiedy Bóg wchodzi do łodzi, bez względu na siłę fal, zakończeniem historii będzie cud. Małżeństwa są jak budowla. Na początku wszystko wydaje się solidne, dobrze zaplanowane, pełne marzeń i obietnic, ale z czasem mogą pojawić się pęknięcia. Małe na początku, prawie niezauważalne, ostre słowo tu, brak cierpliwości tam. I nagle to, co wydawało się niezachwiane, zaczyna wykazywać oznaki zużycia. Co zrobić, gdy fundament małżeństwa zaczyna się walić? Biblia daje nam na to potężną naukę. W Ewangelii Mateusza w rozdziale 7, w wersetach od 24 do 27 Jezus opowiada przypowieść o dwóch domach, jednym zbudowanym na skale, a drugim na piasku. Oba stanęły w obliczu burz. Różnica? Ten, który stał na skale, pozostał mocny, podczas gdy drugi się zawalił. Ta historia nie dotyczy tylko wiary indywidualnej, dotyczy również małżeństw, ponieważ wszystkie związki staną w obliczu burz. Nieporozumienia, trudności finansowe, zmęczenie, wyczerpujące rutyny, nadejdą silne wiatry. Ale najważniejsze pytanie brzmi, na czym opiera się twoje małżeństwo? Jeśli na piasku, oparte tylko na uczuciach, ludzkich oczekiwaniach lub okolicznościach, to każda burza może je obalić. Ale jeśli na skale, na Chrystusie i zasadach Boga, to pozostanie na swoim miejscu, nawet po najgorszej burzy. A jak zbudować małżeństwo na skale? Po pierwsze, trzeba uznać, że żaden kryzys nie jest większy niż Bóg. Wiele par dochodzi do punktu, w którym wierzą, że nie ma już rozwiązania, ale prawda jest taka, że Bóg nadal uzdrawia małżeństwa. To, co wydaje się stracone w ludzkich oczach, może zostać odbudowane Jego rękami. Po drugie, należy zrozumieć, że małżeństwo to nie walka między dwojgiem ludzi, ale przymierze, które należy chronić. List do Efezjan w rozdziale 6, w wersecie 12 przypomina nam, że nasza walka nie jest z ciałem i krwią. To znaczy, że często kryzys, z którym boryka się para, ma korzenie duchowe. Niezgoda, duma, brak przebaczenia. Wróg wie, że silne małżeństwo tworzy silną rodzinę i robi wszystko, by zniszczyć tę jedność. Ale modlitwa i Słowo Boże mają moc, by przywrócić to, co zostało złamane. Po trzecie, ważne jest, aby pamiętać, że prawdziwa miłość to codzienna decyzja. W pierwszym liście do Koryntian w rozdziale 13 Biblia uczy nas, że miłość jest cierpliwa, życzliwa, nie wynosi się pychą, nie żywi urazy. Ta miłość nie zależy od dobrych chwil, ale od codziennych wyborów wspólnego kroczenia, ustępowania, przebaczania, zaczynania od nowa. Jeśli twoje małżeństwo przechodzi kryzys, pamiętaj, Bóg nadal może działać, ale On chce, żebyś ty również zrobił kroki wiary. Złóż swój związek w Jego ręce, módl się szczerze, bądź gotów się zmienić i pozwól, by Bóg był podstawą twojego małżeństwa, ponieważ kiedy małżeństwo jest oparte na skale, żadna burza nie może go zniszczyć. Może się chwiać, może drżeć, może się nawet wydawać, że nie wytrzyma, ale na końcu pozostaje na swoim miejscu. Jeśli jest coś, czego nauczyliśmy się w życiu, to to, że żadne małżeństwo nie jest idealne. Wszystkie pary w pewnym momencie stają w obliczu wyzwań. Ale różnica między małżeństwem, które przetrwa, a tym, które się rozpada, polega na tym, jak radzimy sobie z burzami. Być może przeżywasz trudne dni. Dialog między wami stał się rzadki, dyskusje stały się częste, a to połączenie, które kiedyś wydawało się tak silne, teraz wydaje się odległe. Być może patrzysz na swojego współmałżonka i czujesz, że nie rozpoznajesz już tej osoby, z którą zdecydowałeś się zbudować życie.
Ale posłuchaj, ten kryzys nie definiuje przyszłości twojego małżeństwa. Bóg nadal może napisać nową historię. Pytanie brzmi, co możesz zrobić dzisiaj, aby rozpocząć tę transformację? Po pierwsze, zacznij modlić się z intencją. Często prosimy Boga, by zmienił drugą osobę, ale zapominamy prosić, by zmienił również nas. Zadaj sobie pytanie, co mogę zrobić, by być lepszym współmałżonkiem? Co Bóg chce we mnie przemienić? Serce skruszone przed Bogiem ma większą moc, by zmienić małżeństwo, niż 1000 słów wypowiedzianych w ogniu kłótni. Po drugie, ćwicz prawdziwe słuchanie. Kiedy ostatni raz słuchałeś swojego współmałżonka bez przerywania, bez odpierania, bez przygotowywania odpowiedzi w głowie? Wiele kryzysów zaczyna się, ponieważ jedna lub obie osoby czują się ignorowane. Naucz się słuchać i to nie tylko uszami, ale sercem. Po trzecie, przywróć małe gesty miłości. Miłość nie wyczerpuje się od razu, ale stopniowo się zużywa. Małe gesty mogą przynieść wielkie zmiany. Szczery komplement, niespodziewany uścisk, słowo zachęty we właściwym momencie. Pamiętaj, silne małżeństwo nie składa się z wielkich wydarzeń, ale z małych, codziennych wyborów. Po czwarte, zdecyduj się przebaczyć. Przebaczenie nie oznacza zapomnienia o tym, co się stało, ale oznacza podjęcie decyzji, by nie dźwigać już ciężaru żalu. Biblia uczy nas, że powinniśmy przebaczać tak, jak Bóg nam przebaczył. List do Efezjan w rozdziale 4, w wersecie 32. Nie możesz kontrolować działań drugiej osoby, ale możesz wybrać, by nie pozwolić urazie zatruć twojego serca. Po piąte, poproś o pomoc, gdy jest to konieczne. Wiele par cierpi w milczeniu, ponieważ wstydzą się przyznać, że potrzebują wsparcia. Ale szukanie porady, czy to od lidera duchowego, bardziej doświadczonej pary, czy nawet terapeuty chrześcijańskiego, nie jest oznaką słabości, ale oznaką mądrości. Czasami nowa perspektywa może przynieść rozwiązania, których nie jesteśmy w stanie zobaczyć sami. Po szóste, nie pozwól, by rutyna zabiła esencję związku. Kiedy ostatni raz spędziliście czas sam na sam, z dala od codziennych trosk? Biblia uczy nas w Księdze Koheleta w rozdziale 9, w wersecie 9. Używaj życia z żoną, którą miłujesz, po wszystkie dni życia swego marnego, które ci dał Bóg pod słońcem. Miłość potrzebuje troski, czasu spędzonego razem, chwil, które odnowią połączenie między wami. I wreszcie zaufaj czasowi Boga. Jeśli siejesz nowe ziarna w swoim małżeństwie, nie poddawaj się, jeśli żniwa nie nadejdą natychmiast. Uzdrowienie może być procesem, ale Bóg honoruje tych, którzy Mu ufają. Kontynuuj modlitwę, kontynuuj działanie, kontynuuj kochanie, ponieważ małżeństwo w rękach Boga nie jest skazane na porażkę. Jest kształtowane, by świadczyć o cudzie. Pomódlmy się teraz w sposób skoncentrowany, z otwartym sercem prosząc Boga, by się za nami wstawił. Ukochany i potężny Ojcze, Boże przymierza, Boże miłości i uzdrowienia, w tej chwili stajemy przed Twoją świętą obecnością, uznając, że Ty jesteś stwórcą małżeństwa, tym, który łączy dwa serca, by żyły pod Twoją łaską i Twoim celem. Jesteś wierny, Panie. Jesteś Bogiem, który nigdy nie opuszcza, który nigdy nie zawodzi, który nigdy się nie poddaje. Dlatego dzisiaj wywyższamy Twoje imię, ponieważ wiemy, że masz wszystko pod kontrolą, w tym domy, które dzisiaj wołają o pomoc. Dziękujemy, Ojcze, za każde małżeństwo, za każdą rodzinę reprezentowaną w tej modlitwie. Nawet gdy nie możemy tego zobaczyć, wiemy, że Pan już działa. Dziękujemy za drzwi, które zostaną otwarte, za serca, które zostaną uzdrowione, za rany, które zostaną uzdrowione. Dziękujemy, ponieważ Pan nigdy się nie spóźnia. Twoja wierność nas podtrzymuje, nawet w chwilach bólu, niepewności i kryzysu. Panie, składamy przed Tobą małżeństwa, które są w burzy. Są domy, w których dominuje cisza, w których zapanowała oziębłość, w których słowa raniły, w których obietnice zostały złamane. Są żony, które płaczą w ukryciu, są mężowie, którzy czują się samotni, są dzieci, które zauważają, że coś jest nie tak. Ale dzisiaj, Panie, oświadczamy, że żadna sytuacja nie jest nieodwracalna dla Twojej mocy. Ojcze, przynieś uzdrowienie zranionym sercom. Ulecz rany, których czas nie zatarł, bóle, które pozostały ukryte i które teraz zamieniły się w bariery między mężem a żoną. Przywróć radość bycia razem, odnów śluby, przywróć zaufanie. Boże, gdzie jest pycha? Połóż pokorę. Gdzie jest uraza? Wylej przebaczenie. Gdzie jest zmęczenie? Przynieś nowy oddech, nową nadzieję. Panie, często związki się psują, ponieważ oddalamy się od Ciebie, ale dzisiaj wołamy: wróć, by być centrum małżeństwa. Niech Twój Duch Święty zamieszka w domach, niech Twoja obecność otacza każdą parę, niech Twoja miłość będzie niezachwianym fundamentem, na którym zostanie odbudowany związek. Boże, oświadczamy, że wszelki duch separacji, wszelkie złe dzieło przeciwko małżeństwom zostaje zganiony teraz w imię Jezusa. Żadne słowo zniszczenia nie będzie miało mocy nad tym domem, żadna więź podziału nie przeważy, ponieważ tam, gdzie jest Pan, jest uzdrowienie, jest pokój, jest prawdziwa miłość. I Ojcze, jeśli jest tu ktoś, kto myśli o poddaniu się, odnów siły tej osoby teraz. Pokaż, że nadal jest nadzieja. Pokaż, że Twoją wolą nie jest zniszczenie, ale transformacja. Pokaż, że Pan może uczynić wszystko nowym. Panie, oświadczamy, że radość zostanie przywrócona. Oświadczamy, że miłość zostanie wzmocniona. Oświadczamy, że domy, które są teraz przedstawiane Twojemu ołtarzowi, będą żywymi świadectwami Twojego cudu. A ponieważ wierzymy, już Ci dziękujemy, już Cię chwalimy za dzieło, które zacząłeś realizować. Już Cię błogosławimy, ponieważ wiemy, że kiedy składamy małżeństwo w Twoje ręce, nigdy nie będzie takie samo. Niech Twój pokój króluje, niech Twoja miłość przelewa się i niech Twoja obecność nigdy nie brakuje w domach, które Cię szukają. W imię Jezusa. Amen. Jeśli jest coś, o czym musimy dzisiaj pamiętać, to to, że żaden kryzys nie jest ostateczny, gdy Bóg ma wszystko pod kontrolą. Małżeństwo to nie walka między dwojgiem ludzi, ale podróż, w której oboje muszą nauczyć się razem wiosłować, nawet gdy wody są wzburzone. Jeśli przeżywasz trudne chwile w swoim związku, nie poddawaj się. Ostatnie słowo nie pochodzi od bólu, rozczarowania lub zużycia. Ostatnie słowo pochodzi od Boga, a On nadal pisze historię uzdrowienia. Być może patrzysz na sytuację dzisiaj i czujesz, że nie ma już nadziei, ale chcę ci powiedzieć, jeśli Bóg was złączył, On ma moc, by uzdrowić. On jest specjalistą od przywracania życia temu, co wydawało się martwe, od rozpalania miłości, która została zgaszona, od odbudowywania tego, co wydawało się nie do naprawienia. Ale to uzdrowienie zaczyna się w nas, kiedy oddajemy wszystko w Jego ręce i decydujemy się działać zgodnie z zasadami Jego słowa. Więc od dzisiaj chcę Cię wyzwać, byś wprowadził to przesłanie w życie. Wybierz kochać, nawet gdy jest to trudne. Wybierz przebaczać, nawet gdy Twoje serce chce się zamknąć. Wybierz walczyć o swoje małżeństwo, wiedząc, że nie walczysz sam. Bóg jest u Twego boku, wzmacnia Cię, prowadzi Twoje kroki i przynosi nową nadzieję dla Twojego związku. Jeśli do tej pory próbowałeś rozwiązać wszystko sam i czujesz się zmęczony, zaufaj Bogu. Ciężar, który dźwigasz, nie musi spoczywać tylko na Twoich barkach. Pan mówi w Ewangelii Mateusza w rozdziale 11, w wersecie 28. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy jesteście spracowani i obciążeni, a ja wam dam ukojenie. To dotyczy ciebie, to dotyczy twojego małżeństwa, to dotyczy twojej rodziny. I pamiętaj, wielkie zmiany zaczynają się od małych kroków. Być może nie zobaczysz transformacji z dnia na dzień, ale jeśli pozostaniesz wierny, siejąc miłość, cierpliwość, przebaczenie i modlitwę, Bóg przyniesie żniwo uzdrowienia. Zrób swoją część i wierz, że Pan robi swoją. Jeśli twoje małżeństwo przechodzi wyzwania, chcę, żebyś pamiętał o jednej rzeczy. Miłość to codzienny wybór. Nie chodzi o to, by mieć ochotę kochać, ale o to, by zdecydować się kochać. Nawet gdy są różnice, nawet gdy słowa są ostre, nawet gdy pycha chce mówić głośniej. A ten wybór nie zależy tylko od emocji, ale od wiary w Boga, który daje nam moc, by odbudowywać, zaczynać od nowa i kochać tak, jak On nas nauczył. Być może dzisiaj musisz zrobić pierwszy krok. Może to być szczera rozmowa, prośba o przebaczenie, gest czułości, który od dawna się nie zdarzył. Nie czekaj, aż zmiana nadejdzie tylko od drugiej osoby. Bądź pierwszy, który zadziała. Ponieważ kiedy serce otwiera się na transformację, Bóg działa w sposób nadprzyrodzony. Teraz chcę Cię zaprosić do zrobienia kroku wiary. W komentarzach napisz: wierzę w uzdrowienie mojego małżeństwa. Oświadcz tę prawdę z wiarą. A jeśli to przesłanie dotknęło Twojego serca, nie zapomnij polubić tego filmu i zasubskrybować kanału. To pomaga nam dotrzeć do większej liczby osób, które potrzebują tego słowa nadziei. Niech Bóg błogosławi Twój dom, Twoją rodzinę i Twoje małżeństwo. Pamiętaj, żadna burza nie trwa wiecznie. A kiedy Bóg jest w łodzi, zakończeniem historii zawsze będzie cud.